Czy człowiek może tak po prostu zniknąć, rozpłynąć się w powietrzu niczym mydlana bańka, nie pozostawić za sobą żadnych, nawet najmniejszych śladów? Okazuje się, że tak. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku miało miejsce jedno z najdziwniejszych zaginięć z tragiczną śmiercią w tle. A co gorsza, nie jedną śmiercią.
Dziesięcioletni Juan Pedro Martínez Gómez zniknął w tajemniczych, do dzisiaj budzących wiele kontrowersji okolicznościach. Pozornie szczęśliwa rodzina, wymarzona wyprawa wakacyjna i śmiercionośna substancja, lub raczej dwie śmiercionośne substancje.
Ale co właściwie się wydarzyło? W jaki sposób sielski krajobraz zmienił się w scenę okropnej tragedii? Czy można było jej uniknąć? Interpol do dziś uznaje tę sprawę za swoisty ewenement. Kamil Barnowski.
Daniel Dyk.
Niewyjaśnione. Był ciepły czerwcowy dzień tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Murcja, południowo-wschodnia Hiszpania. Dzieci niedawno zakończyły rok szkolny i doczekały się upragnionych wakacji. Juan, dziesięcioletni chłopiec o ciemnych oczach i kruczoczarnych włosach, ukończył kolejną klasę z imponującymi wynikami w nauce. Jego dumni rodzice, trzydziestosześcioletni Andrés Martínez Navarro oraz trzydziestoczteroletnia Carmen Gómez Legas, postanowili wynagrodzić mu trud, jaki włożył w edukację. Dobrze wiedzieli, że oprócz czytania książek, ich bystry i dobrze wychowany synek wprost kochał zwierzęta. Pragnął zobaczyć zielone wzgórza pełne owiec i krów, a oni postanowili zrealizować jego marzenie.
Pracujący jako kierowca cystern transportujących chemikalia, Andrés wpadł na, jak wówczas mu się wydawało, świetny pomysł. Kolejnym celem jego służbowej podróży miało być Bilbao, a więc miasto słynące z Monte Arcanda, małego pasma górskiego, skąd rozpościera się przepiękny, zapierający dech w piersiach widok. Taki, który na pewno wywoła zachwyt w małym chłopcu. Dlaczego więc nie połączyć przyjemnego z pożytecznym? Poza tym Juan jeszcze nigdy nie odwiedził kraju Basków, dlatego kombinacja pracy z rodzinną wycieczką wydawała mu się strzałem w dziesiątkę. Podjęto więc decyzję, cała trójka udaje się do Bilbao.
Dla jedynego dziecka małżeństwa miała to być wielka przygoda, wypad, którego nigdy nie zapomni. Słyszał już o Baskach, ale dotychczas nie miał okazji poznać ich zwyczajów. Nadchodząca podróż stanowiła świetną okazję do zdobycia nowej wiedzy i zwiedzenia miejsca, które dotąd znał jedynie z opowieści. A tych dostarczali mu przede wszystkim dziadkowie od strony matki, z którymi łączyła go wyjątkowo silna więź. Był ich oczkiem w głowie.
Rodzina mieszkała w Fuente Alamo de Murcia, gdzie znajdowała się firma transportowa, w której działał Andres. Carmen z kolei poświęcała się obowiązkom domowym oraz wychowaniu syna. dwudziestego czwartego czerwca małżeństwo wraz z synem wsiadło wspólnie do ciężarówki marki Volvo. W Cartagenie do cysterny wlano około dwudziestu tysięcy litrów oleum dymiącego kwasu siarkowego, czyli mieszaniny stężonego kwasu siarkowego H dwa S O cztery i tritlenku siarki S O trzy. Substancja ta należy do najbardziej żrących i reaktywnych cieczy przemysłowych.
Rodzina wyruszyła wieczorem i skierowała się na północ. W podróży do miejsca docelowego wybrali aż cztery lokalizacje na postój. Cieza, gdzie zatankowali, a także Venta de Olivo, Las Pedroneras i Meson El Mano. To jednak w Cabanillas de la Sierra zatrzymali się na dłużej i poszli do kawiarni, aby kupić chłopcu śniadanie.
Ich zachowanie nie wzbudzało najmniejszych podejrzeń. Normalna, szczęśliwa rodzina, która nie zdradzała przejawów żadnego niepokoju. Rozmawiali, uśmiechali się beztrosko, a przynajmniej takie sprawiali wrażenie.
Obsługujący ich kelner doskonale zapamiętał, gdy podawał dziecku ciasto. Wydawało mu się to dziwne, zważywszy na porę, bo było między piątą trzydzieści a szóstą rano. Ale w końcu Juan miał wakacje, kto mu zabroni? Pracownikowi zapadło jeszcze w pamięć, że chłopiec miał na sobie czerwone ubrania. Do tego momentu cała podróż przebiegała sprawnie. Późniejsze dane z tachografu cysterny nie wykryły żadnych problemów. Przełęcz Somosierra to ważny, acz niebezpieczny szlak transportowy. Położona tysiąc czterysta czterdzieści cztery metry nad poziomem morza, należy zachować szczególną ostrożność w tym rejonie. Wie o tym każdy, a już na pewno doświadczony i zawodowy kierowca. Mimo to Andrés Martínez Navarro, wiozący żonę, dziecko oraz ogromny ładunek niebezpiecznej substancji, pędził przez przełęcz sto czterdzieści kilometrów na godzinę.
W pewnym momencie cysterna otarła się o inny samochód i zbiła jego lusterko. Następnie uderzyła w tył pojazdu przed sobą. W końcu zderzyła się czołowo z inną ciężarówką. W wyniku tego doszło do katastrofy. Zbiornik z oleum pękł, wywołując niewielką eksplozję. W konsekwencji doszło do rozszczelnienia cysterny, uwolniła się spora ilość toksycznych chemikaliów. Później utrudniało to akcję ratunkową.
Andrés i Carmen zginęli na miejscu. Ich ciała zostały poparzone, a także zdeformowane przez kwas. Żrąca substancja spowodowała obrażenia również u sześciu innych osób poszkodowanych w wypadku, ale małego Juana nigdzie nie było.
Służby, które przybyły na miejsce wypadku, odnalazły we wraku dziecięce ubrania oraz kasetę z muzyką dla najmłodszych. Początkowo w ogóle nie wiedziały, że w ciężarówce mogło podróżować dziecko. Dopiero dziesięć godzin później, gdy policja zobowiązana do przekazania tragicznych wieści rodzinie skontaktowała się z matką Carmen, dowiedziała się o Juanie.
A chłopiec rzuciła do telefonu Maria Legas, babcia dziesięciolatka. Gdzie jest mój wnuk? Co się stało z Juanem Pedro? Nie takich słów spodziewali się mundurowi. Kobieta może i była roztrzęsiona, co biorąc pod uwagę dramatyczne informacje, jakie chwilę wcześniej usłyszała, nie stanowiło niczego niezwykłego, ale myślała oraz wypowiadała się logicznie. Nie miała żadnych wątpliwości, że tego feralnego dnia jej córka oraz zięć podróżowali ze swoją pociechą. Jedyny wnuczek kobiety musiał więc być gdzieś w pobliżu miejsca wypadku.
Służby zabezpieczyły teren, aby chemikalia nie zanieczyściły rzeki Duraton i rozpoczęto poszukiwania dziesięciolatka. Sprawdzono okoliczne wzgórza, zarośla, wspomnianą rzekę, wysypano tony piasku oraz wapna, by zneutralizować działanie kwasu, a następnie całość przesiano. Jednak niczego ani nikogo nie odnaleziono. Brak śladów krwi, szkieletu czy pojedynczych choćby kości. Cała akcja poszukiwawcza trwała przez wiele długich godzin.
Świadkowie wypadku opowiedzieli o tajemniczej parze, która pojawiła się na miejscu tragedii. Blondynka w średnim wieku o niebieskich oczach, w towarzystwie mężczyzny z obco brzmiącym akcentem i takim samym kolorem włosów oraz oczu. Zatrzymali się białą furgonetką Nissan Vanette. Kobieta podeszła do rannego kierowcy samochodu osobowego i zaoferowała pomoc. Powiedziała, że jest doświadczoną pielęgniarką, jednak poszkodowany jej nie uwierzył. Twierdził, iż w jej zachowaniu było coś, co wzbudzało niepokój, ale nie określił, co dokładnie.
Jednak jeszcze bardziej zastanawiające okazało się postępowanie kobiety, które nastąpiło dosłownie chwilę później.
Co zatem zrobiła? Wspięła się na wrak i coś z niego zabrała. Wedle obserwujących ją osób mógł to być bliżej nieokreślony pakunek lub torba bardzo dużych rozmiarów, taka, która mogłaby pomieścić na przykład dziecko. Para zapakowała ten przedmiot do bagażnika swojego vana i odjechała w pośpiechu w nieznanym kierunku. Nigdy nie ustalono, kto to dokładnie był. Według świadków mogli pochodzić z któregoś z krajów nordyckich, a to za sprawą ich jasnych włosów, błękitnych oczu, a także nieznanego akcentu.
Policja z całej Hiszpanii sprawdziła tysiące podobnych furgonetek, lecz bez rezultatu. Nie udało się odnaleźć ani kobiety, ani mężczyzny. Śledczy uzyskali listę wszystkich zarejestrowanych w kraju pojazdów marki Nissan Vanette, w tym trzy i pół tysiąca modeli sprzedanych do państwowych firm i siedemset sprzedanych prywatnym osobom, ale żaden z właścicieli nie pasował do rysopisu tajemniczej pary, bądź też posiadał solidne alibi.
To jeszcze nie wszystko. Tachograf cysterny ujawnił coś bardzo zaskakującego. Podczas ostatnich kilkunastu kilometrów przed tragedią Andrés zatrzymywał się aż dwanaście razy. Były to krótkie i nietypowe postoje, trwały od jednej do dwudziestu kilku sekund. Ciężarówka nie doznała żadnej awarii, nie utknęła w korku. Nie ustalono przyczyn tego dziwnego zachowania.
W badania zaangażowali się eksperci z Niemiec. Ustalono, że pauzy odbywały się na podjeździe do przełęczy w odstępach co kilkaset metrów. Najdłuższa, trwająca aż dwadzieścia dwie sekundy przerwa, nastąpiła tuż przed szczytem Somosierry. Ale co właściwie działo się w czasie każdego z tych postojów? Czy ktoś śledził rodzinę? Czy cała trójka przed kimś uciekała? A może mężczyzna próbował uniknąć pościgu i przerażony wpadł w panikę, tracąc panowanie nad pojazdem. Hiszpańska Guardia Civil ruszyła z dochodzeniem. Odkryto, że służbowy pojazd Navarro niedawno przeszedł gruntowny przegląd. Był pozbawiony jakichkolwiek usterek mechanicznych. Hamulce działały idealnie. Przygotowano go specjalnie na podróż do Bilbao. Można więc było już z dużym prawdopodobieństwem wykluczyć awarię jako przyczynę wypadku. Tym bardziej, że inspekcja bezpieczeństwa została potwierdzona w dokumentach firmy transportowej.
Ale co z chłopcem? Obalono pierwszą teorię o rzekomym rozpuszczeniu ciała chłopca w kwasie siarkowym. Eksperci przeprowadzili dokładne analizy i zgodnie stwierdzili, że pełne rozpuszczenie ludzkiego ciała wymagałoby kilku dni całkowitego zanurzenia w tej żrącej substancji. Natomiast służby ratownicze pojawiły się przecież na miejscu zdarzenia znacznie szybciej. Akcja poszukiwawcza trwała kilka godzin, więc z pewnością dostrzeżono by ciało chłopca. Ponadto zwłoki rodziców, choć poparzone i zdeformowane, także nie uległy całkowitemu rozpuszczeniu. Dokładnie przeszukano okolice oraz dno rzeki Duraton, ale nie znaleziono tam żadnego śladu Juana.
Niespełna rok później, czyli w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, w czasie demontażu wraku cysterny, odnaleziono ukryty dotychczas schowek. W środku ujawniono ślady proszku, który szybko zidentyfikowano jako heroinę. Choć Navarro nie miał kryminalnej przeszłości i nie był nigdy notowany, jego rodzina wyznała, że od pewnego czasu otrzymywał telefoniczne groźby.
Podejrzewano, że odpowiadał za nie lokalny gang przemytników narkotyków. Wysunięto tezę, według której nieznany pojazd powiązany z przemytnikami śledził ciężarówkę Andresa, aby monitorować transport heroiny. Pytanie, czy rzeczywiście tak było.
Bliscy zmarłej pary oskarżali organy ścigania o niedbałe prowadzenie śledztwa. W pierwszych dwóch latach od wypadku policja miała zlekceważyć wiele potencjalnie ważnych tropów i nie przesłuchała wszystkich świadków. Wujkowie zaginionego dziesięciolatka, Juan Garcia i Pedro Gomez, poświęcili trzy lata na prywatne śledztwo, gromadząc informacje o furgonetkach podobnych do wspomnianego Nissana oraz o groźbach, jakie otrzymywał Andres.
Interpol opisał tę sprawę jako jedną z najbardziej nietypowych. Juan Pedro Martínez Gomez, urodzony pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. W momencie zniknięcia miał dziesięć lat, sto pięćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i ważył sześćdziesiąt trzy kilogramy. Dokładny rysopis chłopca został rozesłany po całym świecie, lecz nie przyniosło to wyczekiwanego efektu. Zdjęcia chłopca trafiły do tysiąca szkół w całej Hiszpanii. Niestety, nikt z uczniów czy nauczycieli nie rozpoznał zaginionego.
Rodziny poszkodowanych wysunęły tezę o porwaniu dziecka. Właściwie byli pewni, że właśnie to spotkało chłopca, o czym nie omieszkano opowiedzieć w mediach. Pogrążeni w żałobie bliscy regularnie otrzymywali groźby dotyczące swoich publicznych oskarżeń. Czyżby dotknęli prawdy, a ich ukochany dziesięciolatek rzeczywiście został porwany? Mimo to nie zaprzestali swoich działań, a wuj zaginionego, Juan Garcia Legas, stał się oficjalnym rzecznikiem rodziny i wciąż domagał się sprawiedliwości.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku akta sprawy trafiły do archiwum. dwadzieścia trzy lata później, w dwa tysiące piętnastym roku, bliscy małżeństwa, które zginęło w wypadku, złożyli wniosek o ekshumację ciał. Ale decyzja w tej sprawie była negatywna. Odmowę uzasadniono zbyt długim okresem, jaki minął od śmierci.
Skupiono się na wersji mówiącej o kierowcy cysterny jako o przemytniku narkotyków oraz jego synu, który stał się gwarancją spłaty długu. Przyjęto więc, że Navarro był winien pieniądze członkom narkotykowego gangu. Badania kont bankowych Andresa nie wykazało co prawda żadnych podejrzanych transakcji, ale teoria o przymusowym przemycie zyskała na sile po odkryciu heroiny. Najbliżsi mężczyźni sugerowali, że w ciągu tego dwudziestodwusekundowego postoju ciężarówki, tego najdłuższego, przestępcy mogli zabrać Juana jako zakładnika, a po wypadku odzyskali towar z ciężarówki.
Co tak naprawdę stało się z Juanem? Istnieje szereg teorii dotyczących tego tajemniczego zaginięcia i bardzo możliwe, że w którejś z nich znajduje się ziarno prawdy. Wedle pierwszej, chłopiec jako jedyny przeżył wypadek. Będący w stanie ciężkiego szoku, o własnych siłach opuścił wrak ciężarówki i zgubił się w nieznanym mu terenie. Może zabłądził w górach. Mógł również wpaść do rzeki Duraton, a w konsekwencji utonąć.
Spekulowało się również o rozpuszczeniu jego szczątek w kwasie, choć ta teza została obalona przez służby. Mimo to znalazło się wiele osób, dla których taka wersja wydarzeń wciąż była prawdopodobna. Zacytujmy jednego z internautów: oleum mogło częściowo rozpuścić ciało w dziesięć godzin.
Kolejna teoria uznaje parę wspomnianych obcokrajowców z białej furgonetki za osoby o dobrych sercach, które widząc ciężko rannego chłopca, zabrały go ze sobą, aby mu pomóc. Zacytujmy kolejnego internautę. Nie każdy na miejscu wypadku to przestępca. Może para wzięła Juana, myśląc, że ratują mu życie, ale potem bali się zgłosić, bo wyglądało to podejrzanie.
Gdyby jednak tak było, Juan znalazłby się pewnie w jednym z hiszpańskich szpitali lub zostałby odwieziony na posterunek policji. Tymczasem nie odnaleziono go w żadnej placówce medycznej. Poza tym, dlaczego rzekomo doświadczona pielęgniarka miałaby zabierać poszkodowanego z miejsca wypadku?
Inny internauta spekulował. Coś poszło nie tak, może zmarł, a oni pozbyli się ciała w panice. Ta wersja zakłada, że chłopiec mógł umrzeć w furgonetce, rzekomo w drodze do szpitala.
Według wielu najbardziej prawdopodobne jest porwanie chłopca przez gang handlarzy narkotyków. Sama policja przyjęła właśnie taki trop. Szajka przestępców miała postawić mężczyźnie ultimatum, brzmiące mniej więcej tak: albo spłacisz należny nam dług, albo zrobimy twojemu synowi krzywdę. Sugerowano, że do wypadku doszło w pobliżu miejsca, gdzie policja utworzyła punkt kontrolny.
Droga N jeden na przełęczy Somosierra, którą wówczas podróżowała rodzina, była w latach osiemdziesiątych znana z okazjonalnych kontroli policyjnych, szczególnie w kontekście przemytu. N jeden prowadzi do wielu ważnych miast. Z tego też powodu przeprowadzano na przełęczy tak zwane łapanki przypadkowych pojazdów w celu sprawdzenia, co dokładnie przewożą.
Navarro jako doświadczony kierowca z pewnością dobrze o tym fakcie wiedział. Może nawet liczył na łut szczęścia, może miał nadzieję, że służby zatrzymają śledzących go członków gangu lub przynajmniej zapobiegną pościgowi. To jednak tylko domysły, niepotwierdzone w żadnych źródłach. Wnioski opierające się po prostu na poszlakach.
Po raz kolejny przyjrzano się parze z Nissana Vanette. Tym razem przedstawiono ich jako przemytników odzyskujących towar oraz porywających chłopca. Spekulowano, że dziesięciolatka początkowo skutecznie ukryto, a następnie został sprzedany, na przykład na organy. Niestety ten okrutny proceder nie jest niczym obcym w gangsterskim świecie.
Następna hipoteza zakładała, że siła uderzenia wyrzuciła Juana z pędzącej ciężarówki, w wyniku czego doznał urazu głowy, którego najprawdopodobniej nie przeżył. Jeśli jakimś cudem uszedł z życiem i nie stracił przytomności, niewykluczone, że zmarł niedługo później z powodu odniesionych obrażeń lub hipotermii. Teoria o hipotermii łączy się z wcześniejszą, o której wspominaliśmy, mówiącą o zagubieniu się w górach czy też wpadnięciu chłopca do wody.
Jest jeszcze jeden intrygujący trop. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku mieszkający w Madrycie instruktor jazdy zauważył chłopca, który pasował do opisu zaginionego Juana. Zeznał, że ten nieletni przebywał w towarzystwie niewidomej kobiety, prawdopodobnie pochodzenia irańskiego. Oboje kierowali się w stronę ambasady U S A, a nastoletni już chłopak miał mówić z andaluzyjskim akcentem. Niestety nie udało się odnaleźć Iranki ani tego chłopaka, a tym samym potwierdzić zeznań mężczyzny.
Przez kolejne lata domniemany zaginiony miał być widziany w różnych częściach Hiszpanii, a nawet za granicą. Zastanawiano się, czy Martínez Gomez zyskał nową tożsamość. Różnorakie teorie mnożyły się niemal każdego dnia, ale fakty pozostały niezmienne. Chłopiec zniknął bez śladu.
W latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku Hiszpania stała się kluczowym punktem przemytu narkotyków. Dzięki strategicznemu położeniu geograficznemu i długiej linii brzegowej łatwiej było przerzucać nielegalne substancje. Mafia galicyjska przeżywała wówczas swój złoty czas. W latach siedemdziesiątych słynęła z przerzutu tytoniu, jednak handel haszyszem i heroiną okazał się znacznie bardziej opłacalny. Galicja, dysponująca takimi portami jak Vigo czy A Coruña, stała się bramą dla kolumbijskiej kokainy i marokańskiego haszyszu, ale heroina z Azji Południowo-Wschodniej również była powszechna.
To właśnie galicyjskie klany miały ogromny wpływ na rozwój hiszpańskiej epidemii uzależnienia od heroiny. Szacuje się, że kontrolowały od osiemdziesięciu do nawet dziewięćdziesięciu procent importu tego narkotyku do Europy Zachodniej. W Bilbao, celu podróży Andresa, konsumpcja heroiny była najwyższa na całym kontynencie, co czyniło miasto kluczowym rynkiem zbytu.
Gangi często zmuszały cywilów, kierowców ciężarówek, rybaków czy farmerów do przemytu. Stosowały groźby wobec rodzin osób, które obrały sobie za cel. Wielokrotnie używano siły, a pobicia były ich najłagodniejszą formą. Gangi szantażowały nagraniami, które nigdy nie powinny ujrzeć światła dziennego. O jakie nagrania mogło chodzić, zwłaszcza takie pełne brutalności i nagości.
Udzielały też pożyczek z niezwykle wysokim oprocentowaniem. Kredytobiorcy nie tylko musieli spłacać znacznie więcej niż pożyczyli, ale także zostawali zmuszeni do pracy na rzecz gangsterów. Nie chodziło o jednorazowy przerzut, lecz wciągnięcie w całą nielegalną sieć, z której tak naprawdę nie dało się uciec.
Nierzadko zdarzało się, że ci niewinni, którzy mieli tylko lub aż transportować heroinę, sami ulegali jej wpływowi. Być może pod wpływem stresu lub strachu przed przestępcami decydowali się na zaaplikowanie tej substancji, mając naiwną nadzieję, iż ta ulży im w cierpieniu. Sprawi, że choć na chwilę zapomną o śmiertelnym niebezpieczeństwie, jakie czyhało na nich na każdym kroku.
Takie zachowanie tylko dolewało oliwy do przysłowiowego ognia. Sprawiało, że przemycanego towaru było mniej niż powinno, a co za tym szło, dług wobec gangsterów stawał się jeszcze większy. Cywile narażali się na kolejne brutalne pobicia, a ponadto sami popadali w uzależnienie. Stanowili zagrożenie zarówno dla siebie samych, jak i swoich rodzin. Epidemia heroiny w Hiszpanii pochłonęła tysiące ofiar.
Łodzie rybackie czy cysterny wypełnione chemikaliami stanowiły idealny środek transportu narkotyków. Andrés Martínez Navarro i jego ciężarówka byli więc perfekcyjnym celem dla gangsterów. Zastraszany, być może winny pieniądze, mógł nie mieć wyboru i stać się przemytnikiem wbrew własnej woli.
Minęło blisko czterdzieści lat od tych tragicznych wydarzeń na przełęczy Somosierra, które pochłonęły życie dwójki dorosłych ludzi i prawdopodobnie dziesięcioletniego chłopca. Wstrząsnęły one nie tylko Hiszpanią. Juan Pedro Martínez Gómez zyskał przydomek chłopca z Somosierry, lecz mimo rozgłosu w mediach sprawa jego zaginięcia do dzisiaj pozostaje niewyjaśniona.
Dziadkowie dziesięciolatka, szczególnie ci od strony Carmen Gomez Legas, nie potrafili pogodzić się z utratą najbliższych w tak tragicznych okolicznościach. Nieustannie żyli w ogromnym, przytłaczającym bólu, a mimo to nigdy nie przestali walczyć o sprawiedliwość. Domagali się jej aż do momentu własnej śmierci.
Maria z Legas, babcia Juana, nie doczekała przełomu w śledztwie. Jej synowie kontynuowali walkę o sprawiedliwość. Zbudowali nawet pomnik w Los Canovas na placu zabaw, na którym niegdyś bawił się chłopiec.
Wiele znanych hiszpańskich mediów, takich jak na przykład El País czy A B C, wielokrotnie wracało do tematu katastrofy na przełęczy Somosierra i tajemniczego zniknięcia chłopca. Publikowano artykuły, ujawniano archiwalne dokumenty dotyczące śledztwa, zwłaszcza w kolejne rocznice wypadku.
W dwa tysiące trzynastym roku stacja R T V E wyemitowała program poświęcony całej tej sprawie. Ze szczegółami przypomniała historię chłopca i jego rodziców oraz podkreśliła brak nowych tropów. W dwa tysiące szesnastym roku A B C przytoczyło cytat jednego ze świadków, który w dniu tragedii miał wypowiedzieć następujące słowa. Zabrali go w dwadzieścia dwie sekundy.
Anonimowy świadek katastrofy stwierdził, że para z białej furgonetki, która wydobyła tajemniczy pakunek z wraku cysterny, zrobiła to dokładnie w dwadzieścia dwie sekundy. Inna wersja mówiła, że najdłuższy z postojów na autostradzie N jeden trwał właśnie tyle, dwadzieścia dwie sekundy. I to właśnie w czasie tej dziwnej przerwy na środku ruchliwej drogi Juan miał zostać uprowadzony przez przemytników.
Zainteresowanie przypadkiem Juana i jego rodziny nie słabnie w Hiszpanii. Niestety, pomimo poszukiwań przez Interpol, sprawa nie jest powszechnie znana poza jej granicami. Jeśli Martínez Gómez nadal żyje i przebywa poza swoim rodzimym krajem, każdego dnia otacza się kompletnie nieświadomymi jego losem ludźmi.
Z drugiej strony, sam jest już dorosły. Gdyby wciąż żył, dlaczego miałby nie zgłosić się na policję?
Czy to możliwe, by już na zawsze żył w strachu przed rzekomymi porywaczami? A może w wyniku traumy wyparł tragiczne wydarzenia?
A może porwany przez członków gangu został w nim wychowany i stał się jego częścią? Kolejne pytania dwoją się i troją, lecz każde z nich nieustannie pozostaje bez odpowiedzi. Czy to się kiedykolwiek zmieni? Na ten moment nic na to nie wskazuje. Po prawie czterech dekadach nie uzyskano wyczekiwanego tak przełomu.
Interpol apeluje, aby w przypadku posiadania jakichkolwiek informacji skontaktować się z ich biurem w Hiszpanii. Każda, potencjalnie nawet najbardziej błaha wskazówka może być na wagę złota i okazać się kluczowa dla śledztwa, które wciąż pozostaje otwarte. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym odcinku. Prosimy o łapkę w górę i subskrypcję.
Czekamy również jak zawsze na Wasze propozycje tajemniczych spraw, o których chcielibyście usłyszeć w podcaście Niewyjaśnione.